Hej wszystkim, tu Fantastyczne Siostry Ola.
I Gaba. Dzisiaj witamy Was w takim trochę innym filmie niż zwykle, a mianowicie powiemy o seriach fantastycznych albo jakim, z jakimiś fantastycznymi motywami, które polecamy.
Postaramy się opowiedzieć o seriach, o których do tej pory mało mówiłyśmy, ale e, ostrzegam, że ja nie będę mogła się powstrzymać i powiem o Wojnie Makowej, ponieważ będę ją polecać wszędzie, gdzie mogę. E, I tak, zacznijmy.
To ja na początek coś może też oklepanego, bo już niejednokrotnie słyszeliście, że bardzo polecamy Wiedźmina Andrzeja Sapkowskiego. Tu jest to stare wydanie jeszcze, może takie macie też w domu. Ja je ukradłam od naszego dziadka akurat, <laughs> więc całą sagę mam w tym wydaniu. No i co tu mówić, Wiedźmin jest teraz tak popularny, że nie wiem, czy ktokolwiek go w ogóle nie zna, ale to wszystko, co się tutaj dzieje, jest po prostu świetne. I, i bohaterowie, i polityka, i intrygi, i w ogóle te wątki fantastyczne, i to, że Andrzej Sapkowski wymyślił swój język własny tych elfów w sensie i w ogóle, no to jest wszystko świetne.
Jego wkład w fantastykę polską ogólnie i też zagraniczną.
No dokładnie, nawet wiecie już, jej, trudno jest powiedzieć, co jest dokładnie takiego świetnego w tej książce, dlatego że jest ona tak popularna, znaczy w tej sadze w ogóle i w tych książkach. Jest tak popularna, że i znajdziecie jakieś planszówki, gry komputerowe w sensie i serial, i obóz wiedźmiński nawet, więc yy, myślę, że znacie, ale jeżeli nie czytaliście do tej pory, to bardzo, bardzo was, Wam polecamy. Yy, najpierw czytajcie opowiadania, bo one są takie lżejsze od sagi.
Tak, właśnie też chciałam to powiedzieć.
I jeżeli przeczytacie opowiadania i Wam się spodobają, to wtedy bardzo polecamy zacząć sagę. Ogólnie jest osiem tomów całego Wiedźmina. pięć sagi, trzy opowiadania. Wszystko przeczytałyśmy i było świetne, więc bardzo Wam polecamy.
Tak. Teraz może powiem o wspomnianej Wojnie Makowej. Ta trylogia ma specjalne miejsce w moim sercu, ponieważ zachwyciła mnie od A do Z tak naprawdę. Wszystko tam było <laughs> świetne według mnie. Nie, nie wiem, ta pojedyncze książki może jakieś tam mają mankamenty, ale razem to jest po prostu majstersztyk według mnie. Pierwsza część jest taka, wiecie, najbardziej młodzieżowa, druga taka techniczno-wojenno-batalistyczna, a trzecia to po prostu jest jeden wielki mindfuck. Dlatego też to jest bardziej trylogia no, dla dorosłego czytelnika, bardziej dojrzalszego, bo to już nawet Pal sześć, tą, tą brutalność, tylko po prostu ona może być nudna dla <laughs> młodszego czytelnika po prostu, przez te właśnie rozważania o wojnie, o strategii.
No i ona jest mega gruba też, więc...
Jest też właśnie mega gruba i te, na przykład w Republice Smoka jest bardzo dużo tych rozważań, czy wiecie, lepiej ocalić, nie wiem, batalion wojska, czy zalać całą wioskę, takie wiecie, rozważania różne.
Te rozważania były dla mnie fascynujące, bo były nowością dla mnie. Ja nigdy wcześniej nie czytałam takich książek jakby sensu stricte o wojnie, e, oprócz Drugich Królów. Nadal się będę chwalić. <laughs> I no po prostu ta, ta trylogia chwyciła mnie po prostu za serce. Ja nie widzę żadnych <laughs> wad. <laughs> Pojedyncze tomy oczywiście mają jakieś tam mankamenty, ale po prostu ja kocham Wojnę Makową, kocham Rin, kocham Neschę. Ja nadal nie wiem za bardzo, jak się czyta te imiona, ale w mojej głowie to jest Nescha, więc tak, kocham Neschę, kocham Kitaja, wszystkich, tak, wszystkim ta, Jezu, wszystkich tam kocham, ta magia tam, powiedzmy, bogowie bardziej, szamanizm. To była też jakaś dla mnie nowość. W ogóle Wojna Makowa jako trylogia była dla mnie ogromną nowością, którą pokochałam, bo ja nigdy wcześniej nie czytałam książek osadzonych, powiedzmy, w tym daleko wschodnim świecie, w klimatach takich chińskich, japońskich, coś w tym stylu. I mnie to po prostu zachwyciło, także mam o wiele więcej książek osadzonych właśnie mniej więcej w światach inspirowanymi tymi krajami. Więc tak, czytajcie Wojnę Makową, kocham ją i ci, co nie lubią Rin.
Dobra, dalej e, Toń Marty Kisiel i ogólnie cała seria wrocławska. Są trzy części na razie i z tego, co właśnie wiemy, to Marta Kisiel chyba nie planuje, czy, e, nie planuje pisać e, kolejnej czwartej, więc może to w ogóle się zakończy na, trze- na trzech, ale nie wiem, zobaczymy. Ogólnie jest to urban fantasy, więc to nie jest już takie, wiecie, um, tak może wymagające, jeśli można tak powiedzieć, jak książki high fantasy, jak na przykład Wiedźmin czy właśnie Wojna Makowa, ale naprawdę można się przy niej super bawić. I nawet Ola ją czytała? Tak?
Tak, i to jest poważna książka, wbrew pozorom, bo Marta Kisiel jest znana z e, tych oczu urocznych, e, jak się nazywają, takich, tak, tych komedii kryminalnych, ta panda, nie, jak się nazywa?
Z takich śmiesznych raczej.
O, o tych trawskich, tak?
Dywa, dywan z wkładką.
Dywan z wkładką i coś tam jeszcze. I to jest jakieś śmieszne haha, ale to, to jest już o wiele bardziej poważna książka i taka z przesłaniem. W ogóle ten Wrocław jest taki magiczny tutaj, że aż mi się zachciało tam pojechać.
Tak, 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 dokładnie.
Nigdy nie byłam i tak, super jest to naprawdę.
No, no właśnie. I tu w ogóle chodzi o to, że są dwie siostry. Ogólnie one są całkiem takie skłócone, w sensie, że są totalnymi przeciwieństwami. I je wychowywała babcia, bo ich rodzice zmarli. I coś się dzieje, ja ogólnie dawno temu czytałam tą książkę, ale tak jak pamiętam, to wam powiem, że coś tam się dzieje, że...
Z, z tą... A to nie była ciotka?
A,
One, w sensie ta starsza mieszka z ciotką i coś się dzieje z tą ciotką i ta młodsza siostra przyjeżdża.
<laughs> Przyjeżdża, dokładnie. I, no i tam w ogóle one wchodzą do takiego pokoju, gdzie zawsze ta ciotka zabraniała im wchodzić, dlatego że to był jej pokój i tam są jej rzeczy i tak dalej. One tam wchodzą i odkrywają dziwne, różne rzeczy. I przy okazji pojawia się pewien morderca. I tam właśnie się zaczynają te wątki fantastyczne, gdzie pojawia się dokładnie ta Toń tytułowa, ale nie będę mówić za bardzo, o co chodzi. Ta książka zrobiła na mnie wielkie wrażenie jeszcze wtedy, bo to był taki początek, jeszcze wtedy nie czytałam, w ogóle to było bardzo dla mnie oryginalne i właśnie to przedstawienie Wrocławia, bardzo polubiłam w ogóle główne bohaterki, bardzo w ogóle taka była, taka wciągająca ta książka i taka ciekawa, że co się dalej stanie i jakby ten wątek tutaj fantastyki nie jest w ogóle taki oczywisty, naprawdę jest bardzo oryginalny.
Tak, to prawda. Tak, możecie się zdziwić. W ogóle ta tajemnica rodzinna też nie jest wcale taka oczywista.
Tak, tak.
I no ja się zdziwiłam ogólnie, jak to czytałam.
Tak, bo kiedy one wchodzą do tego pokoju, to właśnie dowiadują się różnych tam rzeczy, różne dziwne pamiątki są i tak dalej, poznają też jednego mężczyznę, ale
Okazuje się, że ta ciotka im czegoś nie mówi.
tak, dokładnie.
Szok. <laughs> Rodzina.
Dokładnie. <laughs> Więc mega polecamy, zresztą razem Wam y, tę serię. Tylko tak, według mnie to nie była najlepsza, a kolejne części już były, trzecia była najsłabsza, ale też była najbardziej, ona była taka inna, bo ona była taka mega melancholijna i taka jakby przytłaczająca, trochę smutna.
Przytłaczające trochę.
Ta jest bardziej takie właśnie urban fantasy, co, co kojarzymy z tym, że jest takie całkiem wesołe, takie wiecie, coś się dzieje, intryga i tak dalej. Chociaż nie mówię, że to źle. Druga była tak chyba... Druga w ogóle opowiada inną historię, a w trzeciej części te dwie historie się razem łączą. Więc jest to w ogóle ciekawe i bardzo właśnie żałuję trochę, że te niektóre wątki z Toni już się skończyły w trzeciej części i jakby, w sensie po pierwszej się skończyła, a w trzeciej już one są rozwiązane i nie chcę tam powiedzieć jednej rzeczy, ale właśnie pewnym bohaterom kibicowałam, a okazuje się, że to jednak w trzeciej części nie są razem, więc to było bardzo smutne dla mnie. <laughs> No ale bardzo Wam polecamy tę serię, tak. Tak jak powiedziałam, to nie najlepsza, ale nawet wiecie, można to oddzielnie sobie czytać. To nie jest tak, że to jest takie zobowiązujące, że jak jedno przeczytacie, to już musicie kolejne, tylko właśnie tak jak powiedziałam, druga część jest kolejną historią, więc równie dobrze można to jakby czytać oddzielnie. Ale to nie jest najlepsze.
Albo zamiennie.
Dokładnie.
Kolejną serią, którą obie Wam bardzo gorąco polecamy, jest trylogia Pozłacane Wilki.
Którą uwielbiamy. To jest świetna młodzieżówka, wcale właśnie nie jest oczywista. Te wątki są tak ze sobą splecione, że naprawdę się nie spodziewacie tego, co się wydarzy. Bohaterowie są świetnie zarysowani, a to, że w każdym tomie akcja rozgrywa się w innym mieście, dodaje takiego czegoś ekstra i można poczuć klimat tych miast. Ja na przykład czytając Pozłacane Wilki bardzo, bardzo czułam klimat Paryża pod koniec dziewiętnastego wieku i to było dla mnie bardzo specjalne i takie naprawdę niespotykane, bo ja rzadko w jakąkolwiek młodzieżówkę tak bardzo się wkręcam, a w Pozłacane Wilki bardzo się wkręciłam i jakby te, ta magia, powiedzmy, ona też jest taka niespotykana.
No to było bardzo dobre.
<laughs> E, tak,
Zagadka jednej z głównej bohaterek, głównych bohaterek jest też taka, żebyście się nie spodziewali.
tak, i nie, ona nie jest rozwiązana do końca, no do końca w sumie drugiego tomu, bo trzeci tom pokazuje jej zmagania z tym, <laughs> powiedzmy. Ale nie domyślilibyście się tego, więc bardzo polecamy obie.
No i ma super bohaterów w ogóle. I oni są tacy też zabawni, świeżo, <laughs> tworzą świetną drużynę i jeszcze można z nimi rozwiązywać te różne zagadki. Tam w ogóle są na tych stronach takie różne.
Tak, są odwołania na przykład do jakichś współczesnych budynków, do malarstwa, do rzeźb, do mitologii, także wiecie, co kto lubi po prostu.
Ogólnie niektórzy porównują tę te trylogię z tymi Szóstką Wron.
Szóstką wron.
Ja się zgadzam. I ogólnie jeśli właśnie lubicie Szóstkę Wron albo coś w tym stylu, to musicie po prostu przeczytać Pozłacane Wilki. I właśnie to jest e, taka niepozorna okładka trochę, a ta książka, znaczy te książki trzy, są mega po prostu.
Tak, zawierają bardzo dużo fajnej treści.
I dokładnie. I w ogóle ta, taka młodzieżówka, że według mnie to jest jedna z takich lepszych, jakie w ogóle można napisać. Ona jest tak wciągająca, ale taka też dobra, nie to, że tylko wciągająca.
Tak. W ogóle ta trylogia, ona kryje ze sobą bardzo dużo różnych emocji. Nie tylko jest, wiecie, śmieszna i rozrywkowa, ale też można się wzruszyć, można poczuć uczucia bohaterów.
Tak.
Na przykład ja bardzo, znaczy współczułam, bardzo byłam empatyczna w stosunku do Zosi, bo ona jakaś taka była specjalna dla mnie, oprócz Leili. I współczułam jej, no nie płakałam z nią, no bo ja nie płaczę, ale wiecie, czułam jej smutek, w sumie nie tylko jej, ogólnie tej całej drużyny. Mm, czułam wkurzenie, jak oni coś tam, wiecie, zgubili, czy tam nie mogli dotrzeć do jakiegoś tam punktu w swojej podróży.
Więc tak, to jest książka wielowy-, nie, w sumie to są książki wielowymiarowe i w sumie nie tylko dla młodzieży. Dla dorosłych też będą się, wszyscy się będą po prostu świetnie bawić na nich.
Mm. No dokładnie i też właśnie się dziwimy, dlaczego tak, tak słabo, w sensie dlaczego te książki nie są takie popularne, bo one są naprawdę, naprawdę, naprawdę dobre. I jeszcze w galerii książki czasami są, właśnie w tym wydawnictwie, czasami są takie przeceny, że można całą trylogię za sześćdziesiąt złotych kupić. I to jest naprawdę super okazja, że czasami nawet używane książki są za więcej. Więc no, naprawdę bardzo Wam polecamy i musicie przeczytać. Dalej, Osobliwy dom pani Peregrine i wszystkie siedem <laughs> chyba części, które ta książka ze sobą dalej niesie. Ja rzadko mówię o tej serii, ale też właściwie dla mnie ona ma znaczenie takie e, sentymentalne, bo w sumie z tą książką to dorastałam. Ja sprawdzę, w którym ona roku została.
Ale białe strony, matko boska.
Ona została wydana w dwa tysiące dwunastym, czyli jak miałam jedenaście lat, aż do w tym roku się właśnie skończyła.
dwa tysiące dwunasty.
Więc jakby czytałam, bo czytałam tę książkę chyba mniej więcej w tym roku, czy może rok później, coś takiego. Chyba, chyba jak została wydana. No ale w każdym razie dla mnie ma ona znaczenie właśnie sentymentalne, ale oprócz tego uważam, że jest naprawdę fajną taką e, jakby przygodówką, e, ale właśnie z takimi wątkami fantastycznymi i to dziwnymi wątkami fantastycznymi. Tutaj jest napisane, że to jest taki niby horror, że ma te straszne zdjęcia i tak dalej, no ale raczej nie przestraszycie się tym, w sensie zdjęcia są rzeczywiście czasami niepokojące, ale nie są, wiecie, to nie jest, nie jest takie, że się będziecie bać.
No, są creepy.
Um, I tutaj mam historię Jacoba, który ogólnie był bardzo związany ze swoim dziadkiem. Dziadek umarł, no i z rodzicami już nie ma takiego super kontaktu, tak jak miał z dziadkiem, i wyjeżdża ze swoim tatą na... On jest z Ameryki i wyjeżdża do Anglii, do Szkocji, coś takiego, na taką wyspę, bo ojciec chce tam sobie badać ptaki. No i wiecie, ogólnie ta wyspa jest taka mega ponura, z mgłą i tak dalej, takie jak możecie sobie wyobrazić, jakaś taka rybacka. I on sobie tam wędruje w ciągu dnia, no bo co innego ma robić. I nagle dostrzega tam dziewczynę, która wygląda trochę dziwnie, jakby była nie z tych czasów. I ona się, znaczy oni jakoś tam się poznają, tylko że ona się pojawia nie wiadomo skąd w ogóle. Ona nie mieszka, w sensie według tych mieszkańców, to oni jej nie znają i pojawia się i znika jakby.
No i Jacob odkrywa, skąd ona jest. To jest tylko początek góry lodowej, tak wam powiem. Mm, bo ogólnie ten wątek fantastyczny tutaj jest mega taki ciekawy. I ta książka jest y, nie tylko taka, jak niektóre książki, no nie chcę tego powiedzieć, ale czasami widać, że tak jakby są czas bardziej takie adresowane do dziewczyn, wiecie o co chodzi, że na przykład y, nie generalizuję, znaczy nie chcę generalizować, ale właśnie trochę muszę to zrobić, że wiecie, jak na przykład jest więcej romansu, albo ym, no nie wiem, no tak czasami widać, nie wiem.
Przystojny, niebieskooki, wysoki chłopak z tajemnicą, który jest smutny, ale w sumie to tak naprawdę nie jest, bo okazuje się, że jest demonem z piekieł.
Tak, no, no coś takiego. Tak. Ale też nie ma na przykład tyle akcji, jakiś tam romans się zawiązuje i takie rzeczy, wiecie, no. A tutaj ta książka jest według mnie i dla chłopaków, i dla dziewczyn, że wszyscy mogą się przy niej dobrze bawić, bo jest to ogólnie młodzieżówka. Chociaż ja właśnie, ja ją też czytam, więc <laughs> jest to młodzieżówka i ona ma bardzo fajnych bohaterów, ma bardzo fajną tą akcję. Pamiętam, że jeden tom był taki według mnie gorszy, ale to wiecie, jest ich siedem czy osiem, więc nie musicie czytać wszystkich, jeśli wam się w ogóle pierwsza nie spodoba. Ma ciekawe te zdjęcia yy, i jakby pod te zdjęcia jest napisana historia, co jest fajne. I bardzo Wam ją polecam. Wiem, że ta książka nie jest, ta seria nie jest dla wszystkich i yy, też na przykład Anita, Book Reviews by Anita mówiła, że bardzo jej się nie podobała pierwsza część, że w ogóle to miało być coś innego. Ale dla mnie to była naprawdę super przygodówka z, z takimi, właśnie tak jak powiedziałam, że te wątki fantastyczne były bardzo osobliwe właśnie, tak bym powiedziała. Także Was zachęcam, jeżeli też macie jakieś takie w rodzinie albo może w znajomych jakieś takie osoby, nie wiem, nawet trzynaście, czternaście, dwanaście lat, może nawet mniej, tak, taki wiecie, taki przedział, to myślę, że ta książka naprawdę mogłaby się tym osobom spodobać. I ja Wam ją bardzo polecam, i starszym, i młodszym.
Moja ostatnia seria, którą polecam, ona jest zapomniana i może włączę jakieś dawne <laughs> wspomnienia w waszych głowach, jak ją pokażę. Jest to Królowa Tearlingu. To jest książka sprzed chyba dziesięciu lat i ona zrobiła na mnie w tamtych czasach naprawdę bardzo duże wrażenie. Przypomniałam sobie o niej, gdy czytałam Drogę Królów, bo tam była taka właśnie jedna scena batalistyczna w Drodze Królów i jakoś tak mi coś zaświtało i przypomniałam sobie o tej książce. I ja pamiętam, jak ja ją kochałam, gdy byłam młodsza.
Jak bardzo świetna dla mnie ona była. Opowiada o takiej zaginionej księżniczce Kelsey, której, którą rodzina po prostu wywiozła daleko od państwa, którym miała rządzić z no, różnych powodów. No ale dziewczyna wraca, żeby zająć ten tron, żeby sobie rządzić, ale okazuje się, że Terling nie jest taki, jaki <laughs> miał być. Okazuje się, że tam jest zło, które się rozprzestrzenia bardzo, bardzo szybko, a w ogóle cały ten kontynent, kraj jest podzielony na cztery inne narody, czy tam na trzy inne narody. I w jednym rządzi Szkarłatna Królowa, która no po prostu jest straszna, jest okropna, jest tyranem, wszyscy się jej boją i mało tego, umie posługiwać się krwawą magią. Wzbudzała strach w poddanych i niesmak w innych rządzących, ale no wiadomo, musieli się jej podporządkować, no bo jak nie, to wiecie, kaplica. E, ogólnie bardzo polubiłam wtedy Kelsey. E, ona, co jest według mnie, <clears throat> co jest według mnie ważne, Kelsey ma tutaj dziewiętnaście lat, jak się zaczyna ta seria, e, co dla mnie było trochę, w sensie jak teraz na to patrzę, to trochę dziwne, bo zazwyczaj w takich fantastykach, powiedzmy młodzieżowych, choć w sumie dla mnie to nie jest fantastyka młodzieżowa, jeśli już to dla starszej młodzieży, one mają, nie wiem, ci bohaterowie mają po szesnaście, siedemnaście lat, a ona, a Kelsey jest dorosłą kobietą, stara.
Stara.
<laughs> Jest już, powiedzmy, dorosłą dziewczyną, która mniej więcej wie, czego chce. Później ona jest coraz starsza i teraz pewnie, tak myślę, w trzeciej części ma za dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery lata, czyli mniej więcej w moim wieku. Także to jest dla mnie właśnie niezwykłe, że ona nie jest po prostu nastolatką taką, wiecie, która musi odkryć swoją drogę i tak dalej, bo ona zna swoją drogę, ona wie, co robić, tylko po prostu musi pokonać pewne przeszkody. Ta magia tutaj jest taka dosyć brutalna i to już nawet nie chodzi o tą krwawą magię, tylko ogólnie ona jest taka no, no nie za fajna, raczej no, nie chciałabym żyć w takim świecie, gdzie jest właśnie taka magia. Ale wydaje mi się, że dla osób, może to jest trochę naciągane, może nie, ale wiecie co, po lekturze Drogi Królów wydaje mi się, że ta trylogia mogłaby być fajną taką odskocznią, bo tutaj też mamy walki, mamy jakieś wątki batalistyczne, jest zdrada stanu, właśnie jest krew, jest dwór, także fani tych właśnie motywów będą bardzo zadowoleni. Jest silna bohaterka, która właśnie wie, co robić, która wie, czego chce.
I mniej więcej wie, jak się pozbyć pewnych niektórych rzeczy, ale wiecie, jakie życie jest okrutne, więc tak. Też bardzo ważnym wątkiem w Królowej Tearlingu, w sensie w ogóle w tej trylogii jest to, że wszyscy chcą ją zabić. Ona cały czas żyje w zagrożeniu i to nadaje, wiecie, takiego, takiego tempa też w tej książce. Nie wiadomo, czego się spodziewać i jest naprawdę super. I w ogóle to chyba sobie zamówię całą resztę tych tomów. Trzeci tom zaginął w którejś z naszych przeprowadzek, nie mam go, a drugi tom jest w takim dziadowym wydaniu. <laughs> A to jest wiele, o wiele, wiele ładniejsze.
Ale te książki jeszcze możecie dostać normalnie w Empiku, bo czasami, przynajmniej niedawno.
Tak. Teraz oczywiście ja jej nie czytałam e, już bardzo, bardzo długo, e, ale myślę, że nadal będzie fajna. Znaczy ten wątek wybrańca to taki może być, wiecie, taki średni, ale w tamtych czasach ten wątek był po prostu wszędzie, w każdej książce praktycznie e, i to było takie bardzo hot.
Dobra. Ostatnia trylogia, Niby Noc. Jaya Kristoffa, <laughs> którego wiecie, że uwielbiamy, przynajmniej ja. Niby Noc to w ogóle rozpoczęło moją przygodę z Jayem Kristoffem i to była tak dobra książka, że naprawdę bardzo, bardzo dobra książka. Ja tak się przy niej bawiłam i po niej pokochałam po prostu takie nieustraszone bohaterki, które nie to, że wiecie, są twarde, ale do momentu, do którego ktoś im coś powie, a później one coś miękną i tak dalej, a Mia jest po prostu tak twarda w tej książce, że ja to tak uwielbiałam. Poza tym mamy tutaj szkołę zabójców, bo ogólnie chodzi o to, że Mia e, straciła swoich rodziców przez chyba konsula, jeśli dobrze pamiętam, ten facet się tak nazywał, on ich po prostu zabił. No i ona teraz e, za pomocą, z pomocą takiego pewnego mężczyzny, tam ona się wychowywała i tak dalej, e, on ją uczył różnych tam strategii przetrwania, wiecie, e, jakichś takich zabójczych trochę może i pole- polecił jej taką szkołę zabójców właśnie, do której ona ma pójść, bo on zna jej historię ogólnie i wie, że ona chce się zemścić na tym, na tym konsulu, dokładnie, który, wiecie, jest głową państwa.
Konsulu.
I ona chce go zabić, dlatego idzie do tej właśnie szkoły, gdzie przyjmują przyszłych zabójców. Tylko że ona idzie ze swoich własnych powodów, a jakby ta szkoła okazuje się, że trochę to jest coś innego, ale to było po prostu wow! Jeszcze w ogóle cały ten motyw szkoły i jakby tam jest taki element krwi. Wiem, że niektórych to jakby może trochę obrzydzało i takie było brutalne może, ale dla mnie aż takie nie było, ja nie wiem. Mnie to jakoś tak nie poruszyło, w sensie może było takie trochę, wiecie, ale nie zrobiło na mnie aż takiego wrażenia.
Pokochałam tą szkołę i pokochałam główną bohaterkę i jej kota, który jest jej cieniem jakby. I, i tą ich wymianę zdań, która też jest w ogóle bardzo ciekawa, jak oni, oni to robią. Nauczycieli ze szkoły, ale całą tą też intrygę, kiedy okazuje się, że Mia jednak jest może kimś więcej niż po prostu taką zwykłą uczennicą. A zakończenie jest po prostu wow. <laughs> Jakby myślicie, że coś się stało, a na koniec się okazuje, że chyba jednak nie i, i ja myślę, nie, nie, to się nie mogło stać, no i jednak się stało, więc yy, bardzo Wam to polecam. Trzecia część według mnie jest najgorsza. W ogóle w drugiej części jest bardzo dużo nawiązań do Cesarstwa Rzymskiego, co w ogóle wow i brawa dla Jaya Kristoffa, że rzeczywiście on to tak odwzorował. Yy, I też zobaczyłam, że w pierwszej części, jak już później poszłam na historię rozszerzoną i miałam właśnie te rzeczy, to czytałam równoległe, równolegle Bożo, Bożogrobie, tak? Gdzie właśnie dużo tych rzeczy się pojawiało. I to było wow, po prostu wielkie brawa, bardzo Wam polecam to, ale wiem, że to też nie jest dla każdego, bo niektórzy mówią, że brutalne, że coś tam, ale dla mnie to było po prostu tak świetne, że naprawdę, szczególnie pierwsza część.
Tym zachwytem podsumowujemy ten film. Mamy nadzieję, że Wam się spodobał i widzimy się w następnym.
Pa!
Pa!